O! Małe ścierwa. Żeby taką bakterię zobaczyć, to się muszę nieźle namordować. Ale ja ją znajdę. I spojrzę w te wredne ślepia.
Panie doktorze, można?
Nie można, mam spotkanie z przyrodą.
Ale ja jestem chora!
Yy, pokazać język. O! Pokazała świnia. Pani mnie buchała na lupę. Siostro! Siostro! Siostro!
Bracie!
Żetem! Siostro, bo ta pacjentka mi nakukała na lupę.
Tu coś jest. Jakby małe włókienka.
Co to może być?
Bakterie!
Nie, za długie.
Może bawią się w pociąg. Tak jakbym słyszała gwizd lokomotywy.
A i nic nie słyszę. Yy, ma pani tego więcej?
Skąd mam wiedzieć, to pan jest lekarzem?
Ach, słusznie. Zapraszam do mnie. Tutaj. Pomalutku też nóżka panią boli. E, proszę się rozebrać. Do naga, wszystko. E, stanik też. E, też ma wszystko. Wszystko. E, oddychamy. Oddychać. Nie oddychać. Oddychać. Nie oddychać. Aaa! Siostro! Siostro! Siostro!
Bracie!
Żetem! Siostro, bo y, y, tej pacjentce coś gra. Tu, w płucach. Tu. Proszę, posłuchać.
To chyba Love Me Tender. To mój ulubiony kawałek. Można prosić?
Oczywiście. Siostro?
Bracie!
Żetem! No, pacjentka. W dzień robimy badania, a w nocy nagrywamy single.